Witam serdecznie wszystkich tajemitonautów. Nasze codzienne życie jest w ciągłym ruchu. Natłok obowiązków często prowadzi do tego, że czasami zapominamy już kupić chleb czy też masło. To wszystko powoduje, że nie zauważamy lub też nie bierzemy pod uwagę pewnych zdarzeń, które mają miejsce w naszym życiu. Wystarczy przystanąć na chwilę w tym życiowym ruchu i pomyśleć, a potem zadać sobie pytanie. Ile razy obudziłem się rano i nie wiedziałem, gdzie jestem? Jak długo trwało dochodzenie do siebie i zrozumienie, że akurat jest się w swoim mieszkaniu, w swoim łóżku i właśnie się obudziłem, bo jest środa, a nie sobota, jak mi się wydawało, i muszę iść do pracy. Dlaczego te informacje pojawiają się w głowie, jakby dopiero co w pośpiechu ktoś je przygotował i szybko ładował do naszej świadomości? Są to oznaki, że nastąpiło zespolenie się jednego z wieloświatów z naszym, a nasza świadomość zespala się ze świadomością tego samego kogoś, kto żył w tym wieloświecie. Ale dlaczego się tak dzieje? Może ktoś tam, w świecie alternatywnym, właśnie umarł lub świat na skutek jakiejś kosmicznej katastrofy przestał istnieć. Jedna z historii powinna przybliżyć nam świadomość tego, że podczas snu może się z nami dziać coś, co jeszcze nie zostało zbadane, a nasze spostrzeżenia, że coś jest nie tak w naszym świecie, sygnalizują, iż właśnie nasza świadomość spaja się z jej alternatywnym obrazem. W 2007 roku na hiszpańskojęzycznej stronie naukowej Tendencias 21 opublikowano obszerny artykuł o teorii światów równoległych, a już 16 lipca 2008 roku ktoś pozostawił pod nim zastanawiający komentarz. Okazało się, że osobą piszącą była 41-letnia kobieta o imieniu Lerina Garcia Gordo. Komentarz był tak dziwny i interesujący, że wciąż aktywnie dyskutuje się o nim na różnych paranormalnych forach. Kobieta poprosiła internautów i dziennikarzy o pomoc, w tym o pozostawienie swojego e-mailu do komunikacji. Kobieta była pewna, że stało się coś, co spowodowało, że znajduje się w równoległym świecie, a nasz wszechświat był dla niej obcą alternatywą jej wszechświata. Wczesnym rankiem, 4 miesiące przed tą wiadomością, Lerina obudziła się w swoim łóżku i natychmiast zorientowała się, że jej prześcieradła są innego koloru, a także z innego materiału. To odkrycie bardzo zdezorientowało kobietę, nie mogła zrozumieć, co się stało. Czy ktoś zmienił jej pościel podczas snu, czy też zrobiła to dzień wcześniej, ale zapomniała.
Nie było czasu, aby usiąść i pomyśleć o zagadce. Lerina musiała szybko się spakować i iść do pracy w biurze, w którym pracowała przez ponad 20 lat. Oprócz pościeli w jej domu nie było nic niezwykłego. A kiedy Lerina wyszła na ulicę, jej samochód również był na swoim zwykłym miejscu. Lerina pojechała do pracy bez incydentów, zwykłą drogą, którą zawsze podróżowała i tutaj też nie zauważyła niczego dziwnego. Ale kiedy weszła do biura, od razu zobaczyła kilka osób, które były jej zupełnie obce. Dziwne, ale te osoby pracowały tam na równych zasadach z tymi pracownikami, których Lerina znała od dawna. Wydawało się jej, że to dziwne. Nikt wcześniej jej nie powiedział, że zostaną tu zatrudnieni nowi pracownicy. Ale kiedy Lerina zbliżyła się do swojego biura, wszystko stało się jeszcze bardziej przerażające, bowiem na jej wejściu do biura wisiała etykieta z zupełnie innym nazwiskiem. Próbując uspokoić narastającą panikę w duszy, Lerina nakazała sobie się uspokoić i pomyślała, że najprawdopodobniej właśnie weszła na obce piętro, bo na innych piętrach biurowca też były podobne pomieszczenia. Jednak szybka analiza wykazała, że podłoga była dokładnie ta sama, czyli leżał na niej piękny, wzorzysty parkiet. Ale faktycznie tabliczka z innym nieznanym Lerinie nazwiskiem wisiała dokładnie na jej drzwiach gabinetu. To był mocny cios wymierzony w centrum świadomości Leriny, która całkowicie przestała rozumieć, co się dzieje. Czy została zwolniona bez wypowiedzenia, a na jej miejsce zatrudniono innego pracownika? Czy ktoś był zdolny do tego po 20 latach jej oddanej pracy w tym biurze? Co się tak dokładnie dzieje? Próbując sprawdzić pocztę, Lerina otworzyła laptopa i połączyła się z lokalną siecią biurową. I od razu znalazła swoje nazwisko na liście pracowników, ale teraz okazało się, że pracuje w zupełnie innym dziale dla innego szefa. Głowa Leriny zaczynała już boleć od całej tej dziwności. Kobieta wyjęła portfel i zaczęła sprawdzać swoje karty kredytowe i inne dokumenty, ale wszystkie pokazywały informacje i dane, do których była przyzwyczajona. To samo nazwisko, te same numery, ten sam adres domowy. Nie wiedząc, co myśleć, Lerina zadzwoniła do dyrektora działu i powiedziała, że jest chora i nie może dalej pracować. Naprawdę zdecydowała, że ma coś z głową i dlatego te dziwactwa dzieją się wokół niej. Była w sytuacji, która stawała się coraz bardziej bez wyjścia. Następnie Lerina udała się prosto do swojego lekarza, który kazał jej natychmiast wykonać kilka badań, w tym sprawdzić, czy w jej organizmie nie ma żadnych leków. Wkrótce pojawiły się wyniki testu. W ciele Leriny nie znaleziono nic podejrzanego. Między innymi we krwi nie było nawet śladu alkoholu. Potem Lerina postanowiła wrócić do domu i zaczęła sprawdzać wszystkie swoje czeki, wyciągi bankowe, konta itd.
Nie znalazła tam żadnych odchyleń. Wszystko było takie samo jak wcześniej. Więc teraz Lerina zdecydowała, że coś się stało z jej pamięcią, a może to jakiś wirusowy rodzaj amnezji? Wyobraźnia zaczęła jej podsuwać coraz bardziej przerażające rozwiązania, co wzmogło jeszcze bardziej zdenerwowanie i stres. Lerina weszła do internetu i zaczęła sprawdzać strony z wiadomościami, ale widziała tylko, że wszystko jest takie samo jak wczoraj, czyli nic dziwnego się nie stało. Życie toczyło się bezproblemowo dalej. Jednak wszystko się zaczęło zmieniać, gdy Lerina obudziła się dzisiaj rano, po prostu zaczęła żyć jakby trochę innym, nie swoim życiem. Dzięki temu Lerina była prawie gotowa pogodzić się, gdy ujawnił się kolejny szokujący szczegół. Faktem jest, że 6 miesięcy wcześniej Lerina zerwała ze swoim chłopakiem, z którym spędziła 7 lat, a kilka miesięcy temu zaczęła spotykać się z mieszkającym w sąsiedztwie mężczyzną imieniem Augustin. I kiedy tego dziwnego dnia postanowiła zadzwonić do tego Augustina, telefon odebrał zupełnie inny mężczyzna i powiedział, że w ich rodzinie nie ma Augustina i że w ich domu też nie ma osób o tym nazwisku. Ta wiadomość tak zszokowała Lerinę, że nie chciała w to uwierzyć. Dobrze pamiętała, jak przez ostatnie 4 miesiące spotykała się z Augustinem, a nawet zaprzyjaźniła się z jego małym synem z pierwszego małżeństwa. A teraz okazało się, że ci ludzie wydawali się trwale wymazani z jej życia. Pod koniec dnia Lerina zidentyfikowała jeszcze kilka niespójności w różnych aspektach swojego życia, ale następnego ranka nie miała innego wyboru, jak tylko iść do biura i udawać, że wszystko jest jak zwykle. W następnych dniach, aby jeszcze spróbować odnaleźć Augustina, Lerina wynajęła nawet prywatnego detektywa, ale nie znalazł śladu po tej osobie. Stało się jeszcze coś bardzo dziwnego. Lerina doszła do wniosku po rozmowie ze swoim wcześniejszym chłopakiem, że nadal są razem. A on nawet nie wiedział, że zrywają. Dla niego wciąż są parą, która chodzi na randki i spotyka się w nastrojowych restauracjach. Tego Lerina nie wytrzymała i udała się do psychiatry z założeniem, że może mieć halucynacje, ale lekarz nie znalazł na to żadnych oznak. Jak mówiła, przysięgam, że to wszystko jest prawdziwe. Jestem całkowicie zdrowa na umyśle, ale nawet moja własna rodzina nie pamięta, że moja siostra miesiąc temu miała operację barku, jakby nic się nie stało. I jest jeszcze wiele innych drobiazgów. Ja niestety nie jestem skłonna do czytania informacji i nie jestem szczególnie zorientowana w tych najnowszych, więc nie mogę powiedzieć, czy zaistniała duża różnica między tym, co było wcześniej, a tym, co jest teraz. Ale moim zdaniem nic na świecie się tam nie zmieniło, napisała Lerina. Tak mijał tydzień po tygodniu, a dziwnych rzeczy było o wiele więcej.
Kobieta znalazła w swojej szufladzie ubrania, których według jej wspomnień nigdy nie kupiła, a wpisy na jej osobistym blogu w internecie, które wcześniej pisała, gdzieś zniknęły. Jej ustawienia poczty, e-mail i czatu również uległy zmianie i teraz archiwum wiadomości nie było już przechowywane na jej komputerze. Aż pewnego dnia zagłębiła się w lekturę o równoległych wszechświatach. Wszystko zaczęło się jej układać w całość. Dużo myślała i czytała, zwiększając zasób swojej wiedzy i w pewnym momencie zdecydowała, że to ta opcja może wyjaśnić wszystko, co się jej przydarzyło. Wiedziała już, że jakoś przeniosła się do równoległego świata lub coś, albo ktoś to zrobił. Potem znalazła w sieci artykuł o światach równoległych i napisała tam długi komentarz na temat swojej historii. Kilka lat później historia Leriny rozeszła się po całym internecie, a w 2014 roku kobieta ponownie skomentowała ten sam artykuł. Napisała, że była zdumiona, jak popularna stała się jej dziwna historia i powiedziała, że przez lata otrzymała w swojej poczcie około 6000 listów od internautów, w tym po chińsku, arabsku, rosyjsku. To prawda, niewielu z tych autorów próbowało pomóc Lerinie. Głównie interesowało ich, co stało się z nią dalej i czy nadal żyje w niewłaściwym wszechświecie. Jednak 5% listów naprawdę pomogło Lerinie trochę zrozumieć jej problem, a ponadto przez lata odwiedziła psychiatrów, fizyków i parapsychologów. Nikt nie potrafił wyjaśnić, co się stało. Lerina napisała, że zbliżyła się trochę do prawdy i teraz wie, że człowiek w zasadzie żyje w świecie złudzeń i że jesteśmy tylko energią, która potem trafia do wszechświata i tam jest przetwarzana. Ogólnie rzecz biorąc, Lerina zainteresowała się medytacją i ezoteryką, być może pomaga jej to przynajmniej trochę pogodzić się z faktem, że trafiła do alternatywnego świata i pozostała już w nim na zawsze.